Pani Wioletto, czym Centrala Artystyczna zaskoczy mieszkańców do końca tego roku?
No, mam nadzieję, że miejscówka, która jest znana od trzynastu lat, będzie chętnie odwiedzana, więc plany, jakie mamy na październik, są takie, a mianowicie, że dwunastego października mamy wernisaż artystów z Poznania, on i ona, pod tytułem Inaczej. To są absolwenci historii sztuki, którzy będą mieli wspólny wernisaż malarsko-fotograficzny.
Oprócz tego wernisażu coś jeszcze do końca roku?
Oczywiście osiemnastego października mamy prezentację koleżanki z Poznania, Magdaleny Bachowskiej, która będzie opowiadała nam o Namibii, gdzie była woluntarystką w prywatnych parkach safari. Pracowała także w R P A i to będą, będzie, będzie prezentowała swoją tam pracę. Opowie- będzie opowiadała o tym, co tam robiła i, i mm, oczywiście świetne zdjęcia będą na dużym ekranie prezentowane. Także zapraszamy w tym październiku. Oprócz tego co czwartki mamy tutaj nasz quiz prowadzony przez Gruzina Larry'ego Gersamię. No i cóż, jeszcze taka muzyczna, muzyczna impreza, koncert w grupy z Koszalina czwartego piętra i Loży Szyderców. To będzie dwudziestego szóstego października. Wszystkie imprezy o godzinie dwudziestej. Także zapraszamy.
A gdzie można szukać szczegółów ewentualnych dalszych wydarzeń kultury w tym miejscu?
Oczywiście no, generalnie głównie to będzie internet, czyli fanpage na, na Facebooku. No i oczywiście portale społecznościowe takie jak Info Koszalin, Nowy i tam jeszcze inne, które są powiązane niejako. Oczywiście poczta pantoflowa, no i, no, i po, poczta mailowa, także.
No. Proszę powiedzieć, jak się podoba w Centrali Artystycznej?
No przyznam, że jestem tu po raz pierwszy i jestem y, mile zaskoczona tym, co tu zastałam, bo jest klimatycznie, jest ciepło. Znajduję tu połączenie takich elementów, y, które dają wspomnienia dzieciństwa, gdzieś y, doświadczenia, zadowolenia na pewno. Połączenie sztuki bliskiej, rękodzieło.
Bardzo fajne klimaty, sympatyczni ludzie, miła właścicielka lokalu. Bardzo mi się tu podoba.
Co najważniejsze, spotyka się wielu ciekawych ludzi i też znajomych.
No to jest zdumiewające. Przyszłam po raz pierwszy i tak jakby ten czas był dla mnie, bo spotkałam tu dużo znajomych ludzi, których na co dzień nie spotykam w Koszalinie. A to są bardzo miłe osoby, z którymi fajnie mi się rozmawia. Czyli to miejsce jeszcze daje tą energię przyjemną.